Hejka kochani, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam wszystkie lokalizacje tych nowych rzeczy do kotła. Pokażę wam, jakie konie teraz będą usuwać. I co, zaczynamy. Ale zanim przejdziemy do odcinka, zachęcam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale i lajka pod tym filmem. Więc tak, mamy tutaj kucyki jorweskie za 150 starcoinsów. Kucyka za 150 starcoinsów, czyli stać mi aktualnie na dwa. I kupię sobie tego i tego, ale chyba jeszcze nie dziś, bo nie mam imion. Dobra. Dalej teraz pokażę wam wszystkie rzeczy do kotła w to Halloween. Czyli tych trzech nowych rzeczy, które doszły, czyli rękawiczek, siodła i tam chyba, co jeszcze doszło? Rękawiczek, siodła i zaraz zobaczymy, co doszło, bo już nie pamiętam. Więc tak, bardzo tanie są te kucyki, znajdują się na fermie Marleya. Moim zdaniem szkoda, że je usuwają, ale czas jest bardzo długi, bo do 8 stycznia, chyba 8 stycznia. No nie wiem, ale w każdym bądź razie czas jest gdzieś tak do stycznia, chyba właśnie 8, 7, coś takiego. I zrobiłam baga na tornado i mam, uwaga, 35, a jak tamten odcinek nagrywałam, to miałam 1, więc bardzo dużo. I tak, potrzebujemy rzuć zaklęcie, to siodło, buty i rękawiczki. I tak, to mi się kojarzy z Valedale, więc pojedziemy sobie do Valedale. I widziałam na SSO, na czyimś blogu, na, Boże, nie na blogu SSO, tylko po prostu na jakimś SS-owym youtuberze, widziałam już lokalizację tych wszystkich, kochani, kartek. I pierwsza znajduje się w wiosce Valedale, tak nazywa się podwózka do tego miejsca. I znajduje się ona prosto przy domie Avalona, ta kartka. Więc blisko od podwózki w miarę. I właśnie teraz weźmiemy sobie tam podwózkę i wam pokażę, gdzie to dokładnie jest. Wioska Valedale. Jest to przy różach, przy domku Avalona. Już mi niedużo brakuje do druidzkiego wybiegu, więc się cieszę. Więc tak, jedziemy sobie, jedziemy.
Skręcamy na lewo i jedziemy prosto. I tutaj powinna być róża. Boże, nie róża, tylko kartka właśnie obok róż. I ona będzie tutaj. Czyli jak jest portal Halloweenowy w wiosce Valedale, to wystarczy, że skręcicie w lewo do domku Avalona. Następnie prosto, prosto, za portal. I jeju. Cały czas się zbijam, no nie mogę po prostu. Tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj jest kartka, nawet ją z daleka widać. Mamy. Dobrze. Teraz pojedziemy sobie, kochani, do tam odebrać tę darmową, ten darmowy, no jak to nazwać, te darmowe rękawiczki, a później pojedziemy po resztę. Czyli teraz jedziemy po rękawiczki, przeczytamy sobie kolejne i pojedziemy po kolejne zagadki. I tak, klikam, Księga zaklęć i tak, musimy mieć rękawiczki. I brakuje nam pachnącej mikstury. Pachnące, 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 pachnące. To i gdzie jest pachnące? Takie zielone, ohydne, pogodne, ohydne, pachnące. Chyba tutaj w takim razie. Dobra, robimy pachnącą. Okej. Mamy pachnącą? Pachnąca, tak, mamy. Pachnąca i. I gdzie jest pachnące drugie? Pradawne, pogodne, pachnące. Ej, no nie, nie, nie ma. Czekajcie. Potrzebuję, kochani. Potrzebuję, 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 potrzebuję. Potrzebuję mikstury. Jak ona się nazywa? Księga zaklęć. Potrzebuję pachnąca mikstura. Czyli wchodzimy w kocioł. Pachnąca. Pachnące. Mamy tutaj.
Czyli mamy pszczegówkę i nieznane tutaj, czyli te dwa. Dobra, już ogarniam wszystko. Mam. Ok. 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 Dobra, i teraz księga zaklęć, to rzut zaklęcia. Dobra, mamy to. Jeju, wreszcie. Wreszcie. No nie mogłam zrozumieć, co robię źle, rozumiecie? Dobra. Teraz sobie szybko zobaczymy, jaką mamy tutaj. I tutaj mamy energiczną. To już Wam pokazuję, jak to się działa, czyli energiczna. Szukamy tutaj energiczna, tu też jest energiczna, więc zaczynamy ważyć. Ok, ok. Czyli teraz nam powinno pasować, tak. Dobra, kochani. Teraz idziemy po kolejną i mamy, z tego co przeczytałam, musimy jechać na południowe kopyto i że to jest przy tym pradawnym drzewie, tak to się chyba mówi, to będzie najbliżej pod wózką chatka Hermita, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czy mam rację. Chatka Hermita, drzewo jest mniej więcej, o tutaj chatka Hermita jest najbliżej, tak podwózkę weźcie. Chatka Hermita, ale nie każdy oczywiście ma taką podwózkę, więc wiecie. Chatka Hermita. Okay. W tamtym odcinku w komentarzach zobaczcie sobie, tam jest nowy kod na 50 Star Coins, więc tam macie nowy kod na 50 Star Coins w opisie, w komentarzach tamtego filmu, który przed chwilą wstawiłam. Na pewno będę kupować jednego z tych kucyków, które będą usuwać, bo termin jest długi, więc kupię na pewno bardzo dużo tych kucyków. I musimy tutaj poszukać i mamy kolejną. Wracamy do twierdzy galopującego. A kolejna jest, kochani, w namiocie Idrisa. W namiocie Idrisa, dlatego że już sprawdziłam, oglądałam, już wiem. Czyli jedziemy do Idrisa, do namiotu Idrisa. Ale na początek pojedziemy jeszcze odblokować sobie tą kolejną rzecz. Czyli mamy, kochani, teraz księga zaklęć. Możemy odblokować sandały.
Sandały. Teraz potrzebujemy fascynującej mikstury. Fascynująca, fascynująca, fascynująca i fascynująca. Zacznij ważyć. Teraz odblokowujemy sobie siodło, a teraz jedziemy po tą ostatnią rzecz, czyli teraz jedziemy po ostatnią rzecz, a ostatnią rzeczą są buty, sandały. Sandały. I sandały są, tak jak mówiłam, u Idrisa. W namiocie Idrisa. Czyli jedziemy po ostatnią rzecz. Uuu, to siodło nam tu w miarę pasuje, tylko jest czarne, a nasz sprzęt brązowy. Dajcie znać, jak będę kupować te kucyki, to czy chcecie z nich film. Dajcie znać w komentarzach. Raczej i tak zrobię, ale dajcie znać, czy byście chcieli, żeby to oglądały jakieś osoby. Najszybciej będzie, jak pojedziemy w tamtą stronę. Mam 115 500 na druidzkim wybiegu, więc już, kochani, niedużo brakuje. I policzyłam, że w niedzielę już będziemy mogli odblokować sobie tego darmowego konia, więc bardzo się cieszę. Bo jeśli kupimy kucyki, to będę miała aż 4 konie do trenowania, co jest sporym wynikiem i się bardzo cieszę. Dobra, jedziemy po ostatnią kartkę. Dobra. Wchodzimy. I mamy tutaj ostatnią kartkę. I wracamy z powrotem do portalu. No oczywiście. Do twierdzy galopującego teraz z powrotem wracamy i po odebraniu będziemy kończyć ten odcinek, bo trwa już całkiem sporo. Jedziemy po tą ostatnią rzecz.
Czyli mamy tutaj, czego potrzebujemy? Mamy wszystko, rzuć zaklęcia. A już myślałam, że mi się nie przydadzą te, które mam w ekwipunku. Okej, mamy wszystko, kochani. Ja Wam dziękuję za odcinek. Pokazałam Wam trzy nowe rzeczy do kotła, czyli siodło, rękawiczki i buty. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i trzymajcie się i cześć.